Witam Was w kolejny pochmurny, krótki i w mojej ocenie depresyjny dzień. Słońce już od tygodni zaszczyca nas dość rzadko, a to oznacza, że pewna część osób zaczyna żyć w trybie nic mi się nie chce. I ja niestety do tych osób należę. Brak słońca, krótkie dni i niska temperatura sprawiają, że serio mam ochotę po prostu zapaść w sen zimowy i obudzić się dopiero na wiosnę. Kilka lat temu, kiedy ten stan wyjątkowo zaczął mi dokuczać, dowiedziałam się, że cyklicznie cierpię po prostu na depresję sezonową. I to nie jest chwilowa jesienna handra, tylko stan, który trwa od jesieni aż do wiosny, czyli około 6 <laughs> miesięcy w roku. I w tym odcinku chciałabym o depresji sezonowej powiedzieć Wam więcej, bo być może Wy sami lub Wasi bliscy również zmagacie się z nią, a nawet o tym nie wiecie i zwalacie winę za swoje złe samopoczucie w tym okresie na to na przykład, że jesteście leniwi. Na szczęście są sposoby na sezonową depresję, więc warto je poznać, aby ten stan trochę złagodzić. Opowiem Wam, co mówi nauka o leczeniu depresji sezonowej, a także podzielę się własnymi doświadczeniami, czyli co mi pomaga najbardziej w okresie jesienno-zimowym i na ile tak naprawdę mi to pomaga. A jeśli jeszcze się nie znamy, to cześć, nazywam się Agnieszka Wojciechowska, jestem magistrą chemii medycznej i prowadzę kanał Okiem Chemika. Rozmawiamy tu o nauce, zdrowiu i szeroko pojętej chemii. Jeśli interesują Cię takie tematy, to subskrybuj ten kanał i zapraszam na film. O depresji sezonowej zrobiło się głośno kilka lat temu, ale tak naprawdę to nie jest nowe zjawisko. Już w latach 80. ubiegłego wieku psychiatra Norman Rosenthal opisał w artykule cykliczny spadek nastroju u osób zamieszkujących mniej nasłonecznione miejsca na świecie. Pan Norman po przeprowadzeniu się do USA z ojczystej słonecznej Republiki Południowej Afryki zauważył u siebie nawracający jesienią i zimą spadek nastroju, energii, no i też oczywiście wydajności. Ta cykliczność wydała mu się podejrzana i to spowodowało, że przyjrzał się temu zjawisku trochę bliżej. Okazało się, że podobne objawy miały także inne osoby zamieszkujące mniej nasłonecznione obszary. Z badań wynika, że sezonowa depresja dotyka zaledwie 1,5% osób zamieszkujących słoneczną Florydę i aż 14% mieszkańców Oslo w Norwegii i 9,7% mieszkańców Alaski. Te dane jasno sugerują, że im dalej od równika, tym większe ryzyko wystąpienia depresji sezonowej. Jednak od tego schematu odbiegają Islandczycy. Na Islandii na sezonową depresję, w skrócie SAD, cierpi zaledwie 3,8% mieszkańców. A to z kolei sugeruje, że nie tylko brak słońca jest czynnikiem wyzwalającym tę chorobę.
Innym determinantem tej choroby jest także wysoka podatność na stres, a także płeć i wiek. Badania wskazują, że kobiety pomiędzy 20 a 40 rokiem życia chorują czterokrotnie częściej niż mężczyźni w tym samym wieku. Być może ma to związek z hormonami lub ogólnie większą podatnością kobiet na tego typu zaburzenia. Według Rosenthala depresja sezonowa może występować rodzinnie, ponieważ większość przebadanych pacjentów miała w rodzinie przynajmniej jednego bliskiego zmagającego się z SAD. Depresja sezonowa, czyli fachowo sezonowe zaburzenia afektywne, wylogowuje część społeczeństwa z aktywnego życia, zwykle w sezonie jesienno-zimowym, a przy tym często również stwarza problemy w pracy czy szkole. Problemy z koncentracją, zaburzenia snu, spadek energii i nastroju, często także ból głowy, zaburzenia apetytu i drażliwość potrafią naprawdę nieźle dać w kość. Na szczęście już kilka sposobów odkryto, które pomagają uporać się z tym problemem albo chociaż go trochę zminimalizować. Jak już wspominałam, jedną z głównych przyczyn SAD jest zmniejszenie ilości światła słonecznego, co wpływa na zmniejszoną produkcję serotoniny i witaminy D, a przy tym na zwiększoną produkcję melatoniny. Melatonina, zwana hormonem snu, wpływa na regulację rytmu dobowego. Jej stężenie rośnie po zachodzie słońca, czyli około 21 w lecie i około 16 w zimie. I to właśnie wzrost jej stężenia powoduje, że chce nam się spać i odczuwamy spadek energii. Serotonina natomiast nazywana jest hormonem szczęścia, ponieważ jest neuroprzekaźnikiem regulującym nastrój, a także pamięć i koncentrację. Gdy jej stężenie maleje, odczuwamy przygnębienie, a zdolność zapamiętywania i koncentracji obniża się. Na produkcję serotoniny wpływa wiele czynników i między innymi jest to ekspozycja na słońce, ale również aktywność fizyczna i poziom witaminy D. Biorąc pod uwagę te kwestie, zalecaną metodą leczenia depresji sezonowej jest m.in. fototerapia, suplementacja witaminy D, aktywność fizyczna i zdrowa dieta. Najlepszym pomysłem jest po prostu <laughs> wyjazd do ciepłych krajów i przeczekanie tam tego najgorszego okresu, no ale to nie jest realna możliwość dla wszystkich. Na szczęście można sobie zapewnić alternatywę słońca w postaci odpowiednich lamp do fototerapii. Za ich pomocą w godzinach porannych należy wykonywać zabiegi naświetlania światłem od 2,5 tysiąca do 10 tysięcy luksów przez pół godziny do 2 godzin, no to zależy od natężenia tego światła. Jeśli chodzi o pozostałe zalecenia, witaminę D w okresie jesienno-zimowym powinni suplementować absolutnie wszyscy, a aktywność fizyczna i zdrowa dieta powinna być po prostu standardem w naszym życiu, a nie tylko w okresie jesienno-zimowym jakąś dodatkową atrakcją. No właśnie, a propos aktywności fizycznej, nie wiem czy wiecie, bo ja na przykład jeszcze 5 lat temu nie miałam zielonego pojęcia, w jak ogromnym stopniu ruch wpływa na nasz mózg. Bardzo fajnie opisuje to Asia Podgórska, doktorka nauk biologicznych, pisząc w swojej książce o tytule Tak działa mózg, właśnie więcej na ten temat.
Generalnie nasz mózg kocha ruch i on jest po prostu jego ogromnym sprzymierzeńcem, ale także sprzymierzeńcem naszego dobrego nastroju. Jest sporo badań, które dowodzą, że już po jednorazowych ćwiczeniach fizycznych następuje poprawa nastroju i samopoczucia. W dodatku osoby regularnie uprawiające sport oceniają swoje samopoczucie znacznie lepiej niż osoby, które aktywności fizycznej mają mało, no albo w ogóle jej nie mają. Wiadomo również, że osoby, które przez dłuższy czas były unieruchomione, na przykład na skutek wypadku, doświadczały znacznie częściej stanów depresyjnych, zaburzeń snu i niepokoju. Przegląd systematyczny randomizowanych badań klinicznych opublikowany w 2022 roku w JAMA Psychiatry donosi, że aktywność fizyczna pomaga łagodzić objawy depresji, lęku, negatywnej reakcji na stres w populacji dorosłych oraz u osób ze zdiagnozowanymi zaburzeniami psychicznymi. Wykazano też, że już stosunkowo mała ilość ruchu jest w stanie znacząco obniżyć ryzyko rozwoju depresji, a także zmniejszać objawy tej choroby z efektem od umiarkowanego do dużego, a także być wsparciem dla farmakoterapii i psychoterapii. No dobrze, to już wiemy, że depresję sezonową można leczyć naświetlaniem się, suplementacją witaminy D, aktywnością fizyczną, no i zdrową, zbilansowaną dietą. Jednak zdarza się, że to nie wystarcza i wtedy warto skorzystać z pomocy psychologa, bo niestety czasami konieczne jest wdrożenie odpowiednich leków i psychoterapii. No to teraz czas na moje sposoby walki z depresją sezonową. Jest to tak naprawdę mieszanka wymienionych tych wcześniej, ale jeśli mam być szczera, to naświetlanie lampami działa na mnie dość umiarkowanie. Dużo lepiej sprawdza się codzienny spacer z psami, na przykład po lesie. Nawet gdy jest pochmurno i zimno na dworze, jest to większa ekspozycja na światło słoneczne niż w domu, dlatego moim zdaniem warto mimo wszystko po prostu wychodzić z domu, a gdy o 16 zrobi się po prostu ciemno za oknem, no to zapalać światła w domu tak, aby było w nim rzeczywiście jasno. Półmrok, choć klimatyczny i <laughs> bardzo lubię, no w moim przypadku powoduje senność. Drugim elementem jest wysiłek fizyczny. Zauważyłam, że jak porządnie się zmęczę, to mój mózg serio myśli inaczej. Po pierwsze, nie jestem wtedy jakaś taka otępiała, co niestety po kilkudniowym zaleganiu przy biurku się zdarza. Po drugie, mimo fizycznego zmęczenia, ja mam więcej energii. Tak, wiem, większość osób spodziewa się po wysiłku fizycznym raczej wyczerpania, ale wbrew pozorom to działa odwrotnie. Gdy jesteśmy w ruchu, w naszym organizmie krew krąży szybciej, a więc skutecznie odżywia komórki, a tym samym wpływa na ogólnie lepszy stan organizmu. Umiarkowany wysiłek fizyczny dodaje sił, a nie je odbiera. Spróbujcie, a się przekonacie, że to naprawdę działa. Gdy mam więcej ruchu, zauważyłam również, że jest mi mniej zimno i rzadziej wpadam w nastrój pod tytułem Nic mi się nie chce.
Po trzecie, zaczęłam zmieniać miejsca, w których pracuję. Raz, dwa razy w tygodniu wynoszę się z komputerem do kawiarni, do której większość osób przychodzi popracować. Świetna muzyka, nastrojowy klimat, jedzenie i kawa pod nosem, atmosfera pracy w skupieniu. No ja w takich miejscach potrafię zrobić tyle rzeczy, ile w zeszłym roku udawało mi się zrobić w ciągu 2-3 dni w domu. Osobom pracującym zdalnie z domu, serio, polecam wypróbować ten sposób. Mi bardzo pomaga. I na koniec, ostatni sposób to dieta. Im mniej cukru, tym więcej energii w moim przypadku. Wbrew pozorom cukier nie krzepi, gdy ma się pracę przy biurku. Dlatego warto stawiać na różnorodne, zdrowe posiłki i cukier ograniczać do minimum. Dobra, teraz pytanie, w jakim stopniu te rzeczy mi pomagają? Czy wdrożenie tych sposobów powoduje, że mam wspaniały humor w okresie jesienno-zimowym i tryskam energią? Niestety nie. Być może pomogłyby na to odpowiednie leki, ale jak na razie nie próbowałam ich brać, bo po wdrożeniu tych sposobów, o których Wam opowiadałam, ten stan jest dobry, a nie fatalny, więc jak dla mnie jest okej, ale nie jest tak fantastycznie jak wtedy, gdy świeci słońce, jest mega ciepło, no jest oczywiście zielono. Może wyjściem byłoby wyprowadzenie się na ten czas do jakiegoś ciepłego kraju? Nie wiem, być może. Na ten moment i tak nie mam takiej możliwości, ale kto wie, co przyniesie przyszłość. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, a ten, kto został ze mną do końca, pisze w komentarzu.
Normalnie to jest pięknie.
Do zobaczenia. Pa, pa!